Na początku wszystko wskazywało na zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej. Exit poll dawał im minimalną przewagę, a w sztabie już unosił się zapach sukcesu. Ale z każdą kolejną porcją danych coś zaczynało się zmieniać. Różnica topniała. Nawrocki systematycznie odrabiał straty punkt po punkcie, procent po procencie. Wkrótce sondażowe zwycięstwo KO zamieniło się w remis. A potem Nawrocki wysunął się na prowadzenie. Przewaga zaczęła rosnąć, a atmosfera w sztabie koalicji z euforii przeszła w milczenie. Coraz wyraźniej było widać, exit poll to jeszcze nie wynik. A za moment zobaczycie, jak pewien poseł koalicji ogłasza zwycięstwo, którego jednak nie było.
Dobry panie pośle, chciałem zapytać, jak pan skomentuje, no bo nic nie wiemy tak naprawdę.
Dzień dobry. Wiemy, to jest wielkie zwycięstwo. To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment.
0,06%?
Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na 10 lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.
Ale to się może zmienić do rana jeszcze.
Kiedy się policzy duże miasta i kiedy dojdziemy do late pollu, to nasza przewaga będzie rosła. Także spodziewam się, że ostatecznie nasz wynik będzie jeszcze pewniejszy. Teraz Kaczyński będzie podważał wynik tych wyborów, ale zwycięstwo jest po naszej stronie, jest po stronie Polaków i mamy otwartą drogę do tego, żeby zrobić to wszystko, co było obiecane. A Rafał Trzaskowski będzie tylko tego pilnował.
Ale dziwi się pan, że taka mała różnica z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości?
Spodziewaliśmy się, wiemy o tym, że te wybory były bardzo specyficzne, jedyne w swoim rodzaju i ważne, kto je wygrał. A o reszcie porozmawiamy już na chłodno. Dziękuję.